Dzień dobry, panie przewodniczący. Chciałbym zadać panu kilka pytań odnośnie, ale próbowałem, ale to takie proste rzeczy, panie przewodniczący, proste rzeczy, które były poruszane przez radnych na sesji.
No możemy się umówić w innym czasie, bo ja w tej chwili, delikatnie rzecz ujmując, nie mam teraz czasu dla pana. Dziękuję bardzo. Nie mam w tej chwili czasu dla pana, przepraszam.
Chodzi o to, dlaczego pan nie chce zwołać sesji, o którą wnioskowali radni?
Nie ma.
Może pan to wytłumaczyć?
Radni dostaną wyjaśnienia i myślę, że się znajomią. Jeżeli wszystko będzie zgodnie z przepisami prawa, to będzie ta sesja zwołana.
A czemu pan... A może powiedzieć pan, dlaczego, które przepisy prawa są według pana złamane?
Dziękuję bardzo.
Nie chce pan odpowiedzieć mieszkańcom, panie przewodniczący?
Ale ja już panu odpowiedziałem na to pytanie.
Prosta rzecz. Ale mieszkańcom może pan wytłumaczyć teraz, które przepisy prawa są łamane.
Wnioskodawcy najpierw się dowie, najpierw, ale panie radny, panie dziennikarzu, panie redaktorze, zgodnie z przepisami kultury osobistej, czy z jakimiś wymogami kultury osobistej, najpierw o tym dowiedzą się wnioskodawcy, a później pan. Dziękuję bardzo.
A który akt prawa jest według pana ważniejszy? Statut czy ustawa? Może pan odpowiedzieć? No jak widzimy, przewodniczący Rady nie chciał udzielić odpowiedzi na bardzo proste pytanie.